Złośliwe pytanie. Jak stargetowałbyś papier toaletowy? Ciekawostka. Istnieje zainteresowanie papier toaletowy na Facebooku, <laughs> sprawdziłem je. A najbardziej niepokojącym i zatrważającym faktem jest to, że ma je tylko kilka milionów osób. Myśl o targetowaniu w ten sposób, że jest ono dla algorytmu po pierwsze ramami, a po drugie wyłącznie punktem wyjścia. Najważniejsze, żeby dotrzeć do takich potencjalnych odbiorców, konsumentów, jest przekaz i przyciągnięcie uwagi, a nie targetowanie. Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Ja nazywam się Artur Jabłoński, a to jest program konkretnie o marketingu i sprzedaży. A dzisiaj spróbujemy odpowiedzieć sobie na bardzo proste pytanie. Czy w 2025 roku targetowanie reklam ma w ogóle jeszcze sens? Zaczynajmy. Na wstępie zaznaczę, że reklamy w ekosystemie Meta na Facebooku i Instagramie robię niemalże od początku istnienia tegoż systemu. I za każdym razem, kiedy pojawia się nowy system reklamowy, czy będzie to LinkedIn, czy Pinterest, czy TikTok, też wchodzę to, jak się kolokwialnie chyba mówi, dzik w trufle, czy jakoś tak. Jestem niestety już za stary na młodzieżowe internetowe powiedzonka. I jestem za każdym razem też tak samo rozczarowany faktem, że większość tych systemów kopiuje jeden z drugiego cały modus operandi, sposób działania. Co oznacza, że wszystko, co będę mówił dziś, mimo że będę o tym rozmawiał przez pryzmat Facebooka właśnie, możesz traktować jako rzecz adekwatną i pasującą również do innych systemów reklamowych, bo one wszystkie są do siebie bardzo podobne. To, co dziś jest na Facebooku, <laughs> prawdopodobnie za góra 2 lata będzie na LinkedInie, bo tak to funkcjonuje wśród tych systemów. I zanim odpowiemy sobie na pytanie postawione w tytule, to na początek mały rys historyczny tego, jaka przez te kilkanaście już lat istnienia ekosystemu reklamowego w Mecie była, jest rola targetowania. Na samym, samym początku, przez pierwsze lata, targetowanie było absolutnie kluczowe. To od targetowania zależało, czy twoja reklama w ogóle przyniesie jakikolwiek efekt. Z czasem pojawiały się pierwsze opcje automatyczne. Tworzenie grup podobnych, czyli to, że system półautomatycznie na podstawie twoich danych dobiera jakąś tam grupę docelową, było jedną z pierwszych tego typu automatyzacji dostępnych w systemie.
Pojawiało się stosunkowo późno i tak naprawdę było niewiele warte. Działało na początku bardzo słabo, więc automaty pojawiały się, ale były szalenie niedoskonałe. Człowiek gubił się w gąszczu mnóstwa opcji. Kto jeszcze pamięta, uwaga, zróbcie hałas i zostawcie komentarz ci, którym powie coś to hasło. Power Editor. No właśnie. Jestem tak stary, że pamiętam, jak Facebook miał własny, osobny prawie że Excel, w którym konfigurowało się dodatkowo reklamy i wyobraźcie sobie sytuację, w którym jednocześnie istniało 7 sposobów uruchamiania reklam, a jednym z nich był tak zwany Power Editor i na przykład część opcji była tylko tam, ale nie było ich w głównym systemie. To łatwo nie było. Sama ta konfiguracja była naprawdę skomplikowana. Potem, po kilku latach, już jak wszyscy okrzepli z uruchamianiem reklam na Facebooku i przestało się pojawiać to mityczne pytanie, czy Facebook w ogóle sprzedaje, bo to jeszcze te czasy, odkryłem coś, co nazwaliśmy wówczas w firmie targetowaniem grupy pustej. Czyli pewnego dnia zrobiłem bardzo prosty w moim założeniu eksperyment. Zadałem sobie pytanie, co by się stało, gdybym zamiast ustawiać grupę docelową po zainteresowaniach, czyli tym głównym sposobie, w jaki się to na mecie robi, po prostu uruchomił bez tego. Miałem pewien powód, dla którego tak zrobiłem, o którym za chwilę parę. Natomiast to, co się okazało, już idąc do wyniku samego eksperymentu, to że jego efekty były albo porównywalne do tego szczegółowego targetowania ręcznego z doborem kilku, kilkunastu zainteresowań, albo w wielu przypadkach nawet lepsze. Jak się okazało, jak trochę pogrzebałem, to inni też to odkryli. Wielkie umysły myślą podobnie, tylko że na zachodzie nazywano to open targetingiem. Natomiast dla mnie to było targetowanie grupy pustej, pustej w rozumieniu nic tam nie robi. Moja nazwa mi się bardziej podoba. Ale generalnie nie o nazwę tu chodzi. Chodzi o założenie, że Meta chce ogarnąć część targetowania sama. I nie ma w tym żadnej fizyki kwantowej. Wynika to trochę z faktu, jak reklamy po prostu działają. W końcu Barbera może kupić każdy, ubranie może kupić każdy, do czego za chwilę powrócimy. I następnie można powiedzieć, że Meta trochę sama też to podchwyciła i postanowiła pójść z tym dalej, czy też doszli programiści z Mety do bardzo prostego wniosku. Targetowanie właśnie jest dla większości reklamodawców tą rzeczą, która jest najtrudniejsza. Bo o ile każdy, kto kiedykolwiek publikował post na Facebooku, ogarnie, jak się publikuje reklamę, wgrywa się grafikę, wgrywa się wideo i każdy, kto prowadzi biznes, mniej więcej rozumie, że trzeba coś napisać, jakąś reklamę, o tyle właśnie konfigurowanie jakichś dziwnych funkcji w panelu było rzeczą obcą. Więc na uproszczeniu tego autorom systemu zależy i zależało najbardziej.
Więc opcję pełnej automatycznej konfiguracji różnych elementów tworzenia kampanii reklamy zaczęto wprowadzać po kolejnych kilku latach. I finalną formą tego jest stan obecny, w którym jedną z opcji konfiguracji kampanii jest praktycznie pełna automatyzacja, czyli kampanie Advantage Plus. Naszą jedyną rolą w tym wypadku jest już wyłącznie konfigurowanie kreacji, natomiast 90% funkcji dotyczących wyboru grupy docelowej dobiera się już sama. Jednocześnie system, tutaj będę intelektualnie uczciwy, stosuje coraz więcej brudnych trików, że w sytuacji, w której próbujesz bądź chcesz te automaty wyłączyć, to jest to coraz bardziej utrudniane. Ale do tego za chwilę przejdziemy, no bo w tym momencie wracamy do tego głównego pytania. Czy w 2025 i w perspektywie w kolejnym roku i latach targetowaniem w ogóle należy się jeszcze przejmować? I odpowiedź może Cię zaskoczy. Prawdopodobnie nie. A przynajmniej takie jest <laughs> oficjalne stanowisko Mety. A jakie jest moje? Uwaga, ulubiona odpowiedź wszystkich, to zależy. Natomiast zawsze się śmieję, że różnica tkwi w tym, że można powiedzieć, czy to zależy i pójść dalej, ewentualnie można powiedzieć, czy to zależy i wytłumaczyć, od czego to zależy. Jak ktoś w ogóle tak na marginesie chce powiedzieć, to zależy, ale nie chce powiedzieć, to zależy, to się tak mówi mądrze, że zróbmy test i sprawdźmy, co wyjdzie. Ale nie chcę być niepotrzebnie złośliwy i tak jest tego dosyć we wszystkich odcinkach. Wróćmy do meritum. Żeby intelektualnie uczciwie właśnie odpowiedzieć na to pytanie, kiedy jest to prawdopodobnie tak, a kiedy prawdopodobnie nie, to do odpowiedzi na to pytanie musimy podejść na dwa sposoby. Moje ulubione rozgraniczenie między podejściem strategicznym i algorytmicznym. Zacznijmy więc od tej perspektywy strategicznej. I jednym takim pytaniem, z którym zawsze konfrontuję odbiorców na moich otwartych szkoleniach z reklamy na Facebooku i Instagramie, jest, <laughs> niestety będzie jednak złośliwe pytanie, jak stargetowałbyś papier toaletowy? Ciekawostka. Istnieje zainteresowanie papier toaletowy na Facebooku, <laughs> sprawdziłem je. A najbardziej niepokojącym i zatrważającym faktem jest to, że ma je tylko kilka milionów osób. Chciałbym, żeby było ich więcej, zakładając, jak <laughs> działają zainteresowania. Ale nieistotne. To prowokacyjne pytanie służy do zastanowienia się nad tym, że są pewne produkty, którymi nie trzeba się interesować w rozumieniu ciekawić czy szukać informacji o nich tak on daily basis, tak na bieżąco, żeby musieć je kupić, czy potencjalnie móc je kupić. Bo odchodząc od przykładu kloacznego dowcipu z papierem toaletowym, jak stargetowałbyś galerię handlową?
Zakładam, że gdzieś tam istnieją osoby, których pasją jest odwiedzanie galerii handlowych. Są różne, różne kinki. Są spoterzy, którzy oglądają samoloty, to mogą być ludzie, którzy może jeżdżą, oglądają galerię handlową. Ciekawostka, zainteresowanie galerie handlowe też jest. Interesuje się nimi więcej osób niż papierem toaletowym. Natomiast w galerii handlowej może się pojawić każdy i generalnie sprzedaje się tam rzeczy typu mydło i powidło. I jedynym takim kryterium doboru grupy docelowej jest raczej odległość od tej galerii, czy będzie wygodnie do niej dotrzeć. Czyli wszystkie różnego rodzaju kryteria raczej demograficzne. Wiek, płeć, lokalizacja. I co ciekawe, te ćwiczenie myślowe można ekstrapolować dużo dalej niż się pierwotnie wydaje. Bowiem weźmy na warsztat przykład, który wydaje się trudniejszy. Fotowoltaika. Istnieją oczywiście zainteresowania związane z fotowoltaiką i konfigurując reklamy czasami warto, czasami można je wybrać. Ale czy trzeba być zainteresowanym fotowoltaiką, żeby być w targecie grupy docelowej takiego produktu? No nie, trzeba mieć dach albo w dzisiejszych <laughs> czasach nawet balkon, więc spełnia to całkiem spora liczba populacji. Idąc jeszcze dalej, ubrania. Czy trzeba być pasjonatem mody? Jak widzisz więc, dążę do tego, że wiele, wiele biznesów, wiele segmentów rynku nie potrzebuje targetowania, bo specyfika produktu albo grupy docelowej tego nie wymaga. To może być zakup spontaniczny, typu gadżety. I nie znam ludzi, którzy interesowaliby się poduszką pierdziuszką, ale ktoś może go kupić, ją kupić dla beki, na prezent na kawalerski czy cokolwiek. Więc nie trzeba targetować kogoś po zainteresowaniach gadżetem. I tak dalej, i tak dalej. I to oznacza, że najważniejsze, żeby dotrzeć do takich potencjalnych odbiorców, konsumentów, jest przekaz i przyciągnięcie uwagi, a nie targetowanie. Dlatego bardzo często ludziom, którzy zapraszają mnie do przeprowadzenia szkolenia, mówię, że prawdopodobnie przyszli na to szkolenie albo zaprosili mnie do siebie do firmy, bo myślą, że źle targetują. A tymczasem najpewniej złe targetowanie jest ostatnim problemem z konfiguracją reklamy, jaki mają. I co ciekawe, moim głównym założeniem zawsze jest, że nawet najlepsze targetowanie nie uratuje złej kampanii w rozumieniu źle pomyślanego przekazu, kreacji czy takiego samego produktu i pomysłu na jego zaprezentowanie też na stronie internetowej i w ogóle w komunikacji marketingowej. Natomiast dobra kreacja przy słabym targetowaniu pomoże algorytmowi wystarczająco. Co prowadzi nas do drugiego wątku, którym jest właśnie wątek algorytmiczny. W wielkim, wielkim skrócie, jak działa algorytm, bo do dzisiaj spotykam się, kiedy o tym mówię, że dla części, a nawet sporej części odbiorców jest to zaskakujące.
Myśl o targetowaniu w ten sposób, że jest ono dla algorytmu po pierwsze ramami, a po drugie wyłącznie punktem wyjścia. Wątek ram jest w tym momencie mniej istotny. Chodzi generalnie o to, że jak ustawisz reklamę na Warszawę, no to poza Warszawą wyświetlić się nie może. Są odstępstwa od tej reguły, ale proszę, nie każ mi o nich mówić. Czasami pod pewnymi warunkami może się to zdarzyć. Ważniejszy jest ten wątek punktu wyjścia. Jeżeli przyjmiemy, że grupa docelowa będzie w wieku 20-50, to system sprawdzi bardzo szybko, tak naprawdę już pierwszego dnia, kto częściej w tę reklamę klika i jak stwierdzi, że są to głównie ludzie po 30, to przesunie to tam. A ostatnio Meta pracuje również nad tym, żeby nawet twoje ramy móc w tym momencie przekraczać. Więc jeżeli stwierdzi, że ty byś co prawda chciał się wyświetlać u ludzi do 50, ale jego zdaniem warto zrobić to po 50, to też to może zrobić. I oczywiście milczącym założeniem, czy optymistycznym założeniem jest to, że system tych zmian dokonuje, ponieważ zebrał wystarczającą liczbę danych i wyciągnął poprawne wnioski. I co ciekawe, przy dużych kontach reklamowych ten system potrafi działać. Działać pięknie. Tylko że większość kont reklamowych ma za mało danych, by realnie to odczuć. Podam na początek na ciekawym przykładzie. Takim bardzo, bardzo niszowym, ale nawet jak nie tworzysz reklam na Facebooku, Instagramie, to i tak jesteś w stanie sobie to wyobrazić. Jak konfiguruje się reklamę na Facebooku, to w bocznej części panelu zawsze jest taka informacja o szacowanych wynikach dziennych. Więc na przykład jak robisz reklamę na kliknięcia, to widzisz, ile osób reklamę zobaczy w Twoim założonym budżecie oraz ile tych kliknięć uda się wygenerować. I te dane, zawsze się śmieję, są zbierane przez bardzo ważny instytut, Instytut Danych Wyciągniętych z Dupy. <laughs> Dzisiaj jakiś taki kloaczny humor albo sztubacki mi towarzyszy, mam nadzieję, że się nie obrazisz. Dlaczego? Dlatego, że są tam bardzo szerokie przedziały, na przykład od 500 do 5000. I to wynika z faktu, całkiem uczciwego, że system nie jest w stanie obiecać konkretnej liczby albo dużo mniejszego przedziału, bo nie wie, jak sprawdzi się twoja kreacja. Ale ciekawostka jest taka, że jak są konta wydające miliony, to tam te szacunkowe wyniki dzienne są po pierwsze dużo dokładniejsze i najczęściej nie mijają się potem z rzeczywistością. Ale to na przykład trzeba być ogólnopolskim jednym z większych producentów żywności, który za 1 000 000 złotych potrafi puszczać kampanię na kilka dni. Więc przy takiej liczbie danych i takiej historii tego konta, idącej w lata tego typu wydatków, system naprawdę wie, jak ludzie zareagują na typowe kreacje na tym koncie.
Niestety <clears throat> większość z nas miliona złotych na reklamę na Facebooku prawdopodobnie nigdy nie wyda albo nie wyda przez całą swoją karierę, choć oczywiście każdemu życzę, żeby się to tak świetnie zwracało, żeby tak świetnie firma również działała. Natomiast jeżeli nie masz danych, których system może się oprzeć, to targetowanie automatyczne po prostu będzie kiepskie, bo nie wiedząc, kto kupuje, ciężko automatowi znaleźć kolejnych tych, którzy kupują. I w takiej sytuacji może się okazać, że mimo że bardzo wygodnym byłoby skorzystanie z automatu, to potrzebujesz samodzielnie czy rękoma podwykonawcy, czy członka zespołu, kogoś, kto się przysiądzie, pokmini i ustali, komu należałoby to pokazać. I trochę też szykując się do tego odcinka, żeby nie bazować wyłącznie na moich własnych doświadczeniach, skonfrontowałem te swoje kluczowe tezy z doświadczeniami specjalistów od nas z zespołu. I takie wspólne wnioski, do których doszliśmy, są następujące. Na kontach, na których prowadziliśmy testy kampanii automatycznych, rzadko osiągały one większe zwroty z inwestycji niż kampanie konfigurowane ręcznie. Mówimy tu właśnie o kampaniach Advantage Plus. Po drugie, na żadnym koncie, na którym prowadziliśmy testy, puszczenie tylko samych kampanii automatycznych nie dawało dobrych rezultatów. Ciekawe jest nawet to, że sprowadzanie tak zwanego zimnego ruchu, czyli nowych odbiorców, się nie sprawdzało. Byli to użytkownicy, którzy byli krótko na stronie, nie dodawali na przykład w e-commerce produktów do koszyka, czyli system po prostu generował kliknięcia na maksa. Więc takie założenie, że można uruchomić konto reklamowe i puszczać tam same kampanie automatyczne, i to zarówno do remarketingu, jak i do kampanii głównych, okazało się założeniem błędnym. Idealnie sprawdzał się miks jednych i drugich z przewagą kampanii konfigurowanych ręcznie. Na części kont, żeby być intelektualnie uczciwym, wyniki kampanii ręcznych i automatycznych bywały zbliżone, ale właśnie wyłącznie w sytuacji, gdy na koncie jednocześnie funkcjonowały kampanie i ręczne, i automatyczne. Bo za każdym razem, gdy zauważaliśmy taką sytuację, dochodziliśmy do wniosku, że hej, może w takim razie wystarczą same kampanie automatyczne. I wobec tego, skoro już widać trakcję, czyli przyrost sprzedaży na tychże, to będziemy stopniowo wygaszali tę konfigurację ręczną, bo szkoda roboty i szkoda wyników, które możemy wygenerować. I w sytuacji, w której to próbowaliśmy robić, to się to po prostu nie sprawdzało i należało szybko wracać do tego miksu kampanii ręcznych i automatycznych. I wreszcie, żeby też podbić Ci to, co powiedziałem, co od zawsze było moim założeniem i wiedzą, że właśnie brak danych sprawia, że algorytm nie ma się na czym uczyć, więc wyników brakuje. Wielokrotnie próbowaliśmy na nowych kontach reklamowych dla klientów, którzy do nas przychodzili, rozpoczynać właśnie od stworzenia struktury całkowicie opartych o kampanie automatyczne, żeby zobaczyć, czy system sobie poradzi.
I nawet kiedy mówimy o takich popularnych dobrach, jak chociażby wspomniane wcześniej ubrania, więc taki towar, który kupić może prawie że każdy w takiej typowej marce, to nigdy, i to w tym wypadku rzeczywiście w 100% kont nie dało to dobrych wyników. To co z tym targetowaniem w takim razie? Tak naprawdę rzecz sprowadza się do typów targetowania i myślenia o nim bardziej niż od takiego dychotomicznego podziału. Podam najpierw anegdotę związaną z Googlem, zanim wrócę z powrotem do Mety. Jakiś czas temu miałem okazję prowadzić projekt doradczy dla dużego hotelu klasy premium w górach, będącego częścią sieci tego typu hoteli, więcej powiedzieć nie mogę. I oglądałem tam zarówno konta reklamowe na Facebooku, jak i w Google. I w Google, przyglądając się strukturze konta, zauważyłem, że specjalista, który wyklikał tęże kampanię, w każdej kampanii wykluczał słowa kluczowe związane z Bookingiem, a nigdzie nie było żadnej kampanii, która próbowałaby przejąć ruch na Booking. No i pytałem o powody takiego działania. I założeniem specjalisty było, że no jak ktoś szuka nazwy hotelu z Bookingiem, to on chce zarezerwować przez Booking i tam wejdzie, plus kwestia jakości wyniku reklamy i tak dalej. Mówię, aha, okej. Po czym rozmawiam z marketerami tej organizacji. Czy zależałoby wam, żeby osoba, która chce w waszym hotelu zarezerwować przez Booking i szuka tego w Google, bo nie weszła na Booking bezpośrednio, no bo wszyscy tak działamy, umówmy się, to żeby spróbować przejąć tę osobę do przejścia na waszą stronę. Powiedzieli, no tak, nawet gdyby to kliknięcie potencjalnie było droższe, to po pierwsze i tak nam się to bardziej zepnie, a po drugie taka osoba wyląduje w naszej bazie remarketingowej, no będzie można z nią wiele potem potencjalnie zrobić. I to jest właśnie różnica między tym, co było dobrą konfiguracją na poziomie technicznym. Nie ma sensu używać słowa booking z powodów różnych i tak dalej, kontra czymś, co jest ponadalgorytmicznym, a czasami przeczącym praktykom dobrego targetowania założeniem strategicznym. I to na przykład jest jednym z najczęstszych powodów, dla którego kampanie facebookowe, czy generalnie kampanie w social media, bo mówimy tu i o LinkedInie, i o TikToku, są tak trudne, gdy próbuje się je konfigurować i szykować dla firm B2B. Bo kiedy firma B2B próbuje, i bardzo dobrze, że próbuje, puszczać reklamy mające na celu generować leady i próbuje to stargetować w dowolny sposób, ale nie ma całego lejka marketingowego, planu przeprowadzenia tych ludzi, doedukowania ich, żeby na końcu próbować ich skonwertować, to nawet najlepiej szukający potencjalnych odbiorców algorytm zwyczajnie nie zadziała.
I to jest wątek pierwszy. A wątek drugi brzmi następująco. Grupy docelowe to nie tylko zainteresowania i targetowanie to nie są tylko tego typu sposoby myślenia. Tak naprawdę głównym rodzajem grup docelowych i targetowania od pewnego poziomu danych, czy poziomu skomplikowania kampanii, czy budżetu są tak zwane grupy niestandardowe, czyli wszelkiej maści odmiany remarketingu, docierania do grup docelowych w oparciu o dane czy zachowania ludzi na własnej stronie. I kluczowym jest właśnie to, z jakiego typu targetowania ty próbujesz korzystać. Podając tylko dwa przykłady, którymi posługuję się często. Da się przygotować na Facebooku grupę ludzi podobnych do ludzi, którzy w ciągu ostatniego półrocza dokonywali u ciebie zakupów co najmniej 3 razy. To jest z jednej strony segment lojalnych klientów i dla nich można przygotować dedykowaną ofertę, z drugiej strony potencjalnie osoby behawioralne dopasowane właśnie do tych. Drugi przykład, można przygotować grupę ludzi, którzy kupowali u nas kilka miesięcy temu, ale od 2 miesięcy na stronie nie byli w ogóle. I pomyśleć, z jakim komunikatem uderzyć do takich osób. Osoby, które są w naszej bazie newsletterowej, ale go nie klikają. Czyli mimo, że dostają materiał, może nawet go otwierają albo nie, to nie korzystają z ofert. Jak ich ponownie zaktywizować? Osoby, które często przeglądają zakładkę bestsellerów albo często wracają do zakładki promocje, ale nie kupują. A to, tylko jak to mówią anglosasi, from top of my head. Kilka takich pomysłów. I teraz zastanów się, czy tego typu rozmowy o takim targetowaniu, opartym o zachowania, pewne obserwacje, hipotezy, rzeczy wykraczające poza proste, czy interesuje się X czy Y rzeczą, dyskusje u ciebie albo z twoją agencją, czy z twoją obsługującą reklamę osobą się regularnie odbywają. Bo to jest właśnie najważniejszy sposób targetowania i on raczej długo nie zniknie. Podsumowując więc, czy targetowanie w 2025 ma jeszcze sens i czy będzie miało sens również w przyszłym roku? Uważam, że tak, ale tylko właściwe i we właściwy sposób. Po pierwsze, najważniejszym targetowaniem jest zawsze Twój przekaz, czy w prostszych słowach Twoja kreacja. To, co pokazujesz i co mówisz o swojej marce i już nie jeden odcinek tego programu poświęciłem właśnie temu i pewnie nie jeden jeszcze poświęcę. Po drugie, jeżeli już targetowanie, to zaawansowanymi grupami. Przykłady kilku z nich dla e-commerce, choć nie tylko, wymieniłem przed chwilą. I to jest dużo lepszy namysł, czy dużo lepszy pomysł, niż tylko kwestia interesuje się odzieżą, czy interesuje się perfumami. Po trzecie, nawet jeżeli reklamy robiłyby się same, czy już mogą się robić w 80% samych, mniejszy biznes, mniejsze konta, tak czy owak klasycznego i zaawansowanego targetowania używać muszą. Dopóki nie będziesz mieć wielkiej bazy własnych danych, ruchu, konwersji, zakupów, leadów, od których system może się odbić, To będziesz musiała prowadzić eksperymenty, część się uda, część się nie uda i walczyć o zbiór ten danych. Dlatego też początki, zarówno na biznesie, z tym kanałem jako nowym kanałem reklamowym i tak dalej, są bardzo trudne. I tu na marginesie jest właśnie rzecz, która mnie niesamowicie często frustruje, czyli że klienci potrafią szybko rezygnować z usług agencyjnych, bo w pierwszym miesiącu, dwóch miesiącach nie ma wyników, a konto jest relatywnie nowe albo jest to nowy kanał reklamowy. Po prostu nie było jeszcze czasu, a funkcji czasu jej roli nie da się oszukać, żeby nawet drogą eksperymentów i hipotez dotrzeć do tego, komu naprawdę te reklamy wyświetlać. I zarówno specjalista jeszcze tego nie odkrył i dalej tego szuka, jak i algorytm jeszcze tego nie odkrył. I wystarczyłoby jeszcze poczekać, dłużej zaufać, dać sobie szansę. I mieliśmy wielokrotnie też takie sytuacje właśnie w firmie, dlatego tak do tego nawiązuję. Czasami po prostu najlepszą rzeczą jest poczekać. I taki ostatni wątek, który również jest leitmotivem kanału w ostatnich miesiącach. Najlepszym, co możesz zrobić dla swojego marketingu w mediach społecznościowych, w tym na przykład dla płatnych reklam, jest rozwinąć marketing w ogóle. Więcej źródeł ruchu, więcej wiedzy na temat twojej marki w internecie, potwierdzenia twojej jakości. To jest tak jak z widocznością w LLM-ach, w czatach GPT, Perplexity, Gemini'ach i tym podobnych. Klient kliknie twoją reklamę, ale sprawdzi recenzję, zanim kupi. Czy będzie miał recenzje, które może znaleźć? Czy gdzieś o twojej marce coś jest napisane? Czy jakiś influencer o tym napisał? Czy są recenzje pod produktami? Czy są aktywne media społecznościowe, a w nich wypowiedzi potencjalnych klientów, czy przeszłych klientów? Czy da się gdzieś poznać ciebie jako założyciela, czy twój zespół i tak dalej. Plus masz sklep internetowy, masz firmę B2B, jak twoje SEO. Polska jest Google Landem. Większość ludzi szuka informacji w Google. Im więcej ludzi przewinie się z innych kanałów przez twoją stronę, tym łatwiej będzie ich skonwertować przez Facebooka. A może przez Facebooka odkryją twój produkt, a łatwiej dzięki temu będzie ci sprzedać im to, co ma do sprzedania w Google. Marketing to system i system wielokanałowy. Więc moi drodzy, krótka odpowiedź brzmi, tak jak brzmi na początku, to zależy. Aczkolwiek raczej ze wskazaniem na odpowiedź tak, targetowanie właściwie przemyślane dalej ma sens i będzie miało sens i myślę, że nawet kiedy reklamy będą, jak już mówiłem w poprzednim odcinku, rzekomo robić się same, to będą jeszcze opcje ręczne i ci, którzy będą z nich korzystać, ostatni raz użyję, będą <laughs> tego słowa wygrywać. Na dziś to wszystko. Daj znać, co ty sądzisz na ten temat, który powiedziałem, bo być może dotyczy cię właśnie konfigurowania reklam, albo zastanawiać się jako przedsiębiorcę, czy ci twoi ludzie, którzy za to odpowiadają, albo agencja, która za to odpowiada, w ogóle ma jeszcze coś do roboty w dobie AI. Twoje zdanie również chętnie poznam. A na dziś to wszystko. Bardzo ci dziękuję za wysłuchanie. Do zobaczenia bądź usłyszenia w przyszłym tygodniu i cześć.